Głośność po.
Witajcie, kochani. Dzisiaj e, słuchamy z Rysiem, elbląskim przyjacielem, właśnie kogo?
Vangelisa.
Vangelisa.
Z filmu Łowca, Android, Łowcy Androidów.
Posłuchajcie z nami. Czy to nie jest piękna piosenka dla waszych uszu?
Dla klimatu.
Także. Nie, to jest po prostu mega piękne. E, Rysiu, czy mógłbyś teraz, jakbyś był tak miły i e, przeczytał e, post, e, który e, napisałeś?
No. O Vangelisie?
Tak.
Tak, jasne. Piękno należy do najwyższych substancji pojęciowych. Tak myślał już Platon. Pośród wielu artystów jego części składowej często słuchałem dzięki niemu. Koniec.
No proszę. Mhm. A coś więcej chciałbyś nam, przyjacielu, e, powiedzieć o...
Nie, nie, o Vangelisie to, co powiedziałem, to wystarczy w zupełności.
Okej.
Substancja, jest coś takiego jak substancja filozoficzna.
Aha.
Dlatego użyłem słowa substancja po prostu, nie?
Piękny głos wszystkich fanów muzyki filmowej nie znalazło
Rozumiem.
Piękno, prawda, dobro należą do tych najwyższych,
w tym tygodniu legendarnego kompozytora
Mhm.
a razem, razem tworzą coś w rodzaju dobra najwyższego.
Vangelisa, utwór z filmu Łowcy Androidów z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego po raz pierwszy na podium L P M F-u.
Wielu myśli, że to jest po prostu Bóg.
Wzruszający gest, którym
Bóg jest
Mhm.
żegnać się wybitnego twórcę
złożeniem dobra, prawdy i piękna.
No tak, zgadza
muzyki filmowej
Absolut albo
się.
i elektronicznej.
najwyższa idea u Platona.
Temat miłosny i Łowcy
Mhm. Tak.
Idea dobra, czyli kogoś boskiego po prostu.
Androidów. Przypomnę, że ta muzyka ukazała się wiele lat później po premierze
Coś boskiego.
Tak.
kinowej, bo dopiero w roku
Tak.
Platon nie, nie, nie myślał o chrześcijaństwie, bo, bo, był, bo, było o, bo był po prostu, on był, no, mitologią tam się zajmował,
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Czas na miejsce drugie. Tu bez zmian hipnotyzujący głos Julee Cruise w temacie Falling z serialu Miasteczko Twin Peaks.
Lista przebojów muzyki
teraz tak nazywamy.
Mam prośbę ciupkę, byś
filmowej R M F Classic.
Tak, tak.
ściszył yy, może.
Miejsce drugie.
Dziękuję Ci bardzo. Eee,
Platon nie, nie zajmował się chrześcijaństwem, bo nie miał o nim pojęcia w ogóle wtedy, bo to było parę wieków przed Chrystusem.
I na podstawie jego filozofii ideal, idealistycznej artyści zaczęli tworzyć rzeźby i architekturę.
Mhm. O!
Muzyka wtedy nie, mia, nie, nie była chyba aż tak wpływowa, jeżeli chodzi o sztukę, ale myślę, że to, co Platon wymyślał o, ide, o ideach, o pięknie, jako jednym z najwyższych, jako, jedno, jako jedną z najwyższych substancji pojęciowych,
Mhm. Tak.
to odnosi się to wspaniale do muzyki po prostu, Vangelisa na przykład, nie?
Mhm.
Gdzie ewidentnie tworzył ten człowiek piękno, czyli jedną z najwyższych wartości pojęciowych.
Mhm.
W filozofii Tomasza z Akwinu, Platona, Sokratesa, Arystotelesa i filozofii chrześcijańskiej też, nie?
A,
Potem, bo oni przejęli jakby te platońskie podejście. I tą najwyższą ideę dobra Platona po prostu w to miejsce wstawili Boga. Boga po prostu, nie? Jako najwyższą ideę.
a c- dobrze, a powiedz mi, co przedstawiały obrazy, e, w których, e, które były inspiracją dzięki niemu? Najczęściej.
Dzięki Wangelicowi to były filmy.
Oczywiście, tak. Ale obrazy też wspomniałeś.
Nie, nie, obrazy nie.
A, a okej. I film na przykład?
Orłowca Androidów.
Mm.
Yy,
A, to stąd to, a, bo ta piosenka pochodzi, tak.
tak, to przed chwilą leciała.
Tak, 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 oczywiście, rozumiem.
Potem tak, yy, ten Gorzkie Gody według Polańskiego.
Tak. O proszę, czyli Polański też, czyli Polański też tu bazował.
Yy, na przykład wie, wielu filmów, wielu filmów.
Szacun.
Był Roman Polański, zaprosił go do muzy- muzycznie do, do ilustracji jego filmu Gorzkie Gody, który zresztą jest bardzo dobrym filmem.
Mhm. Tak.
Z, z jego żoną Emmanuelle Seigner i, i tym Hugh Grantem. Na statku się dzieje, w statku beczkowym dzieje się cała akcja.
A, rozumiem, rozumiem. Mhm.
Grał tam też taki wybitny aktor, mało znany, ale dla mnie wybitny, bo widziałem go w paru filmach, nie pamiętam z nazwiska. Tą, tą taką negatywną postać, ale bardzo fajną, fajnie to zagrał. Nie pamiętam taki najsłynniejszy, Rydwany Ognia, o, film. Film Rydwany Ognia i płyta Rydwany Ognia Vangelisa, Za, za którego dostał, za, za tą muzykę dostał Oscara, czyli najwyższe wyróżnienie w muzyce filmowej, nie?
Tak. Mhm, mhm. No proszę. Mhm.
No i tam chyba Złotego Globa też dostał, no, no dużo nagród dostał, i Grammy, i muzyk niesamowity, dobra, starczy już tak.
Dobrze. W takim razie, kochani, pozdrawiamy Was serdecznie. E, bardzo dziękujemy dla e, Ryszarda e, za to, że miał chęć i czas e, dla Was e, y, się trochę wypowiedzieć na temat człowieka, którego bardzo szanuje, bardzo uwielbia, a my pozwólcie, że będziemy słuchali dalej muzyki z radio, z Radio Classic, prawda?
Twin Peaks. R M F Classic.
A R M F Classic. Pozdrawiamy serdecznie Krecik i Rysio.
Ekran startowy, przycisk. Zatrzymaj nagrywanie, przycisk.
Elvis is Giggle.
Tak, Elvis is Giggle.
Pamiętaj, Chichot, to była, bo, bo, bo mylisz nazwy, ta audycja się nazywała się Chichot Elvisa.
<laughs> Twoja audycja, którą prowadziłeś, tak.
Tak, tak, ze Sławkiem Demkowiczem, tak.
Chichot Elvisa, dokładnie. Kto pamięta? Lajki prosimy. Dzwoneczki, subskrypcje, a będzie więcej tematów. Kochani, miłego dnia, udanego życia i miłych wrażeń z mojego kanału, z moimi gośćmi.
Zatrzymaj nagrywanie.